Cześć, mam na imię Mikołaj, e, kandyduję do stypendium marzeń i od zawsze, kiedy tylko pamiętam, interesuję się technologią, czyli na przykład komputerami, programowaniem, budowaniem robotów, frezarkami C N C dru- i drukiem trzy D i tak dalej. Już kiedy miałem dziewięć lat, dostałem pierwszy zestaw, gdzie budowałem swoje własne obwody elektryczne, a w późniejszych latach udało mi się kupić płytkę deweloperską Arduino, dzięki któremu mogę budować, zbudować praktycznie wszystko. E, Jednym z moich projektów e, był właśnie robot, robot z Lego, który został przerobiony w ten sposób, że mógł normalnie jeździć właśnie dzięki temu Arduino. Oraz zbudowałem do niego bezprzewodowy pilot, też z Arduino, żeby wiadomo, mogło to normalnie wszystko jeździć. Ale niestety im dalej w las, tym więcej drzew. Im bardziej się w to zagłębiam, tym im bardziej skomplikowane mam projekty, tym bardziej potrzebuję skomplikowanych części, które po prostu muszę zaprojektować. A żeby wyrobić takie części zaprojektowane, to to jest ogromny koszt, gdzie już jakbym e, projektował tutaj kilka części, mogłoby wyjść nawet kilkaset złotych. Dlatego po prostu, żeby nie przepłacać, potrzebuję właśnie drukarki trzy D, dzięki której mógłbym zaprojektować, wydrukować, a później użyć to w swoim projekcie, gdzie w planach mam na przykład rękę robota, robotyczne ramię. No i mam nadzieję, że dzięki Wam uda mi się zrealizować moje, e, moje marzenie, moją pasję, żebym mógł dalej iść w tym kierunku.